Witam serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki, strefa inwestorów kropka p l. Dzisiaj jest drugiego maja dwa tysiące dwunastego roku. Zapraszam do analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, jak inwestować w maju dwa tysiące dwunastego. W ramach analizy przyjrzymy się sytuacji na indeksach amerykańskich S and P pięćset i NASDAQ, niemieckiemu DAX-owi oraz polskim WIG, WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści, S WIG osiemdziesiąt oraz WIG Banki. Zapraszam do analizy. Analizę rozpoczynamy od omówienia sytuacji na indeksie S and P pięćset z dwoma średnimi, czerwoną piętnastomiesięczną i niebieską czterdziestomiesięczną. Przede wszystkim miniony miesiąc nie przyniósł wielkich zmian na indeksie S and P pięćset. Tutaj spadki wciąż możemy interpretować jako ruch powrotny do wcześniej wyłamanych maksimów z dwa tysiące jedenastego roku. Indeks amerykański pozostaje bardzo silny. Tutaj mieliśmy ten ruch powrotny i kontynuację wzrostów. Jeżeli przyjrzymy się sytuacji na tym indeksie w interwale dziennym, no to zobaczymy, że ten ruch powrotny jest bardzo czytelny, czyli ewidentnie spadki zatrzymały się powyżej maksimów z dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj doszło do nieznacznego naruszenia średniej pięćdziesięciodniowej. Co więcej, indeks narysował wyższy dołek, delikatnie, minimalnie wyższy dołek i wygenerował właściwie sygnał kupna na wybicie, y, poprzedniego, tego krótkoterminowego maksimum z poprzedniej korekty przeceny. Więc wydaje się, że spadki za oceanem powoli się kończą. Mm, tutaj warto zwrócić uwagę również na indeks technologiczny. Przede wszystkim w szerszej perspektywie, w bardzo szerokiej perspektywie, czyli od dwa tysiące siódmego roku, warto zauważyć, że obecne spadki są jedynie ruchem powrotnym do tych maksimów, zarówno z dwa tysiące siódmego roku, jak również maksimów z dwa tysiące jedenastego roku. No i tutaj warto zauważyć, że ta głębokość tej przeceny na indeksie technologicznym była dużo mniejsza, więc tutaj wciąż miejsce do ewentualnych spadków jest, ale ten zeszły tydzień, czyli ten duża biała, duży biały korpus z zeszłego tygodnia sugeruje, że prawdopodobnie te spadki mają się ku końcowi. Jeżeli zobaczymy na sytuację na tym indeksie technologicznym w interwale dziennym, no to zobaczymy, że mamy tutaj potencjalną formację wyspy odwrotu. No i to jest bardzo istotna formacja, zwłaszcza że w ostatnich miesiącach zawsze kończyła, praktycznie zawsze kończyła spadki. Zarówno tak było na początku marca dwa tysiące dwunastego roku. Tutaj mieliśmy również spadki, zakończyła wyspa odwrotu, jak również ta przecena z listopada dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj również spadki zostały zakończone formacją wyspy odwrotu. Więc tutaj mamy potencjalny sygnał, że być może jeśli chodzi o spadki za oceanem, mamy najgorsze za nami. Sytuacja na indeksie niemieckim, DAX-ie, niestety doszło w zeszłym miesiącu do przełamania średniej pięćdziesięciodniowej, tej zielonej, czyli niestety rynek odpadł od tych minimów, nie, nie poradził sobie z minimami z początku dwa tysiące jedenastego roku, czyli te dołki z maja, czerwca, lipca dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj rynek się zatrzymał, odpadł, no i ta przecena okazała się głębsza, dopiero średnia studniowa zatrzymała spadki i w tym momencie również to jest potencjalne wsparcie, tak? Bo zwłaszcza, że te wsparcie jest potwierdzone przez maksima indeksu z października dwa tysiące jedenastego roku, więc mam tutaj po-, potencjalne podwójne wsparcie. No i dopiero wyłamanie tych minimów będzie, y, sygnałem, że być może coś bardziej, coś bardziej niepokojącego się dzieje, y, u, na giełdzie u naszych zachodnich sąsiadów. Teraz przejdźmy do sytuacji na indeksie, na indeksach polskich. WIG dwadzieścia, zdecydowanie jeden z najsłabszych indeksów na polskiej giełdzie. Mm, tutaj mieliśmy mocne wyłamanie, cały czas nawet zwracam uwagę, że nawet nie udało się zaatakować średniej dwustudniowej, czyli tej czarnej. Cały czas indeks jest poniżej tych poziomów. No i generalnie już teraz doszło do ataku na maksima z końca, z grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Jeżeli przejdziemy, przyjrzymy się sytuacji na indeksie WIG, czyli szerszym, no to zobaczymy, że tutaj sytuacja generalnie wygląda dużo lepiej. Przede wszystkim chociażby z tego względu, że indeks już nie jeden raz naruszył średnią dwustudniową, tą czarną, oscyluje, wielokrotnie oscylował wokół jej poziomów. No i co jest być może najważniejsze, spadki powstrzymała, powstrzymały maksima z grudnia dwa tysiące jedenastego roku i na koniec zeszłego tygodnia udało się indeksowi najszerszemu zamknąć tydzień powyżej średniej studniowej tej niebieskiej. Co to oznacza? Że po pułapce na byki, jaka została zastawiona na, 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 na tych, co liczą na wzrosty w lutym dwa tysiące dwunastego roku, teraz mamy pułapkę na niedźwiedzie.
Wniosek z tego jest taki, że wy-, negacja, wybicie jednego z tych minimów, jednej, jednego z ekstremów tych pułapek będzie sygnałem tego, w którym kierunku ma chęć podążać nasz rynek i te poziomy będziemy uważnie obserwować. Warto zauważyć, że wciąż widzimy podwyższoną siłę relatywną indeksów średnich i małych spółek. Średnie spółki, czyli M W I G czterdzieści, przede wszystkim spadki się zatrzymały powyżej średniej dwustudniowej, tej czarnej, czyli tutaj wciąż możemy uwa-, rozpatrywać spadki jako ruch powrotny do w-, wyłamanej średniej, y, dwustudniowej przed kontynuacją wzrostu. Te wsparcie zostało potwierdzone przez, y, maksima indeksu z, z sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, mamy, więc mamy podwójne wsparcie, no i tutaj wciąż musimy zakładać, że to jest jedynie korekta przed kontynuacją wzrostów. Zwłaszcza że tą sytuację potwierdza indeks małych spółek, czyli S W I G osiemdziesiąt. Bardzo podobna sytuacja. Tutaj również spadki powstrzymało wsparcie z sierpnia dwa tysiące jedenastego roku oraz, e, no, połączenie średnich dwustudniowej i studniowej. Kolejny rynek, kolejny indeks polski, no to oczywiście nie ma, nie ma analizy, naszej analizy bez indeksu WIG Banki. Tutaj również bardzo interesująca sytuacja, przede wszystkim bardzo podobna sytuacja do tej, jaka ma miejsce na indeksie najszerszym, na indeksie W I G. Mamy przede wszystkim, przypominam, że wcześniej mieliśmy w lutym mieliśmy pułapkę na byki na indeksie bankowym i teraz znowu wyrysowała nam się pułapka na niedźwiedzie. Więc tutaj również, podobnie jak indeksie, na indeksie najszerszym, patrzymy na te dwa bardzo ważne poziomy i wyłamanie jednego z tych poziomów uznamy za sygnał, w którym kierunku rynek ma zamiar podążać z tej konsolidacji, w której utknął. Podsumowując, sytuacja za oceanem pozostaje pozytywna, zarówno w przypadku indeksu S and P pięćset, jak i NASDAQ, zwłaszcza NASDAQ jest silniejszy. No i tutaj generalnie spadki z zeszłego miesiąca musimy interpretować jako ruch powrotny do wyłamanych wcześniej oporów, a to oznacza, że bardziej prawdopodobna wy-, wydaje się kontynuacja wzrostów za oceanem. W Polsce natomiast rynek pozostaje w trendzie bocznym. Dopiero negacja jednej z tych pułapek, o których mówiliśmy, na, czyli na indeksie W I G i WIG Banki, y, powinna wskazać kierunek ruchu. No i tutaj warto też oczywiście zauważyć to, że mamy podwyższoną siłę relatywną indeksów małych spółek i średnich, czyli S W I G osiemdziesiąt i M W I G czterdzieści. To sugeruje, że w dłuższej perspektywie bardziej prawdopodobne wydaje się, mm, negacja pułapki na byki i sygnał kupna, ewentualnie z rynku i kontynuacja wzrostów. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia za miesiąc. Pozdrawiam i życzę dużych, dużych zysków.
Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o skutecznym inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego między innymi o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefa inwestorów kropka p l ukośnik e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.